Barwny orszak Trzech Króli w Przewozie. Po raz pierwszy ulicami gminy przeszły tłumy wiernych w koronach i przebraniach. To był kolorowy i rozśpiewany orszak. Wszystko zaczęło się od mszy świętej w kościele Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Tegoroczne hasło orszaków to Nadzieją się cieszą. Wywodzi się ono z pochodzącej z XVII wieku kolendy Mędrcy Świata Monarchowie.
Wypadło pięknie, cieszę się bardzo, że tak wypadło, ale rzeczywiście pierwszy raz organizujemy ten orszak w Przewozie. Bardzo się cieszę, że ładnie wyszło, dopisała nam pogoda, dopisała frekwencja. Dzięki temu też, że jest festiwal dzisiaj, były zespoły, dlatego było wesoło, kolorowo, głośno. Kolendy rozbrzmiewały przez całą trasę. Bardzo się cieszę, że nam to się udało.
Pięknie wyszło, dużo ludzi. Ogłaszałem to już tam od kilku niedziel, nawet przestawiałem mszę świętą, żeby wszystkim spasowało. No i pogoda super, mimo że rano pierwsza msza święta mówili, że jest minus 14. Ale super wyszło, pięknie, dużo ludzi, dużo jest zespołów. No i super, super, piękna sprawa.
Tak, pokazaliśmy właśnie też dzisiaj siłę naszej wspólnoty, gminy Przewóz. Mieszkańcy byli z większości miejscowości. Bardzo się cieszę, że tak się to udało. Część pod stajenką, to przedstawienie przygotowali mieszkańcy Dobrochowa. Byli też mieszkańcy z Przewozu przebrani, z innych miejscowości. Bardzo się cieszę, że tak to wyszło ładnie.
Wyszło lepiej, niż się spodziewałam. Co prawda nie spodziewałam się, że dostanę mikrofon w tym orszaku, ale <laughs> było ok. Myślę, że jak na pierwszy orszak to wyszło lepiej, niż mogliśmy sobie to wyobrazić.
Droga, nim odkrył światło Boga. Nagle przyszło przebudzenie, dobry Bóg zstąpił na ziemię. Dzisiaj wie, co z życiem zrobi. Dobry jest.
Król Baltazar składa dar.
W tym samym dniu odbył się trzeci wojewódzki festiwal kolęd i pastorałek.
Bardzo dobrze się to ogląda, dobrze się też słucha w tym okresie takim właśnie. Dla nas to jest takie przedłużenie świąt, ten świąteczny czas w tej aurze zimowej. To jest coś fantastycznego. Cieszę się, że to się odbywa u nas, że zespoły chętnie przyjeżdżają. Z roku na rok jest ich coraz więcej, a przede wszystkim to jest zasługa pani Krystyny Starosty, kierownika zespołu Mała Tęcza, że tutaj nam te zespoły ściąga, organizuje wiele rzeczy i dzięki temu promuje też naszą gminę.
Jesteśmy bardzo zaskoczeni tym, że jest tyle osób i chyba musimy pomyśleć o większym pomieszczeniu w przyszłości, no bo faktycznie jest tutaj trochę ciasno, ale to oznacza, że przytulnie, więc taka domowa atmosfera.
Jak poziom? Muszę o to zapytać.
Myślę, że jury będzie miało ciężki orzech do zgryzienia, bo sądząc po zespołach, które już się zaprezentowały, soliści jeszcze się przeglądają, ale zespoły naprawdę prezentują wysoki poziom i gdybym ja siedziała w jury, to chyba wszystkim dałabym pierwsze miejsce.
A powiedz, co zaśpiewasz?
Mizerną cichą.
I powiedz, jak po raz pierwszy na tym festiwalu, jak ci się podoba?
Bardzo fajnie jest.
Mizerna, cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący, W promieniach Jezus mały. Przybywajcie, pastuszkowie, do Pana, przybywajcie, pastuszkowie, do Pana i zagrajcie, zaśpiewajcie da rana, i zagrajcie, zaśpiewajcie da rana.